One breath in this moment, we'll stay till we're chosen. And through it all, with our eyes wide open, we'll fight till we're broken. We rise and fall.
Cześć, witajcie, ja jestem Rothan, a to jest kolejny odcinek e, Assassin's Creed Unity i w dzisiejszym odcinku e, kontynuujemy naszą przygodę. Jak widzicie, możemy teraz mieć trzy, maksymalnie czterdzieści trzy tysiące liwrów, co jest naprawdę awesome, bo zarabiam bardzo łatwo hajs. <clears throat> W każdym razie zaczniemy naszą misję. E, Sojusz z rozsądku, pierwsza misja e, siódmej sekwencji. Ponieważ chcę zdobyć troszkę punktów, a znaczy tych takich, tych, żebym mógł ulepszać kolejne rzeczy, bo mi się przydadzą, naprawdę.
So,
So,
seems you've been busy.
tracking down the man who killed your father, yes.
Best of luck. He's killed most of my allies and intimidated the rest into silence. I'm no closer now than I was two years ago.
I've seen him.
What? When? Where can I find him?
I'm not sure that's a good idea. He wants you dead, Elise.
What? You want to protect me?
I want to help you. The Brotherhood has resources, manpower.
You cannot be serious. I don't trust the assassins.
O, to bolało.
Do you trust me? I haven't changed that much, Elise. I'm still the same boy who, who distracted the cook while you stole the jam. The same one who helped you over the wall into that dog-infested orchard.
All right. Take me to your brotherhood. I'll hear their offer.
Offer may be a bit strong.
Okej, czyli musimy po prostu zejść do podziemia. Wow, strasznie trudne.
Chyba że teraz się misja nagle skończy. Ale nie sądzę. Albo będzie jakiś niesamowity zwrot akcji, czy coś w tym stylu.
Is that?
Bloody Templar. What's he doing?
Really?
They're a touch paranoid when it comes to security.
Two right turns, seventy-three steps, then down a flight of stairs, a left and another right. Did I get all that?
Nie, he, he. Siema!
What the hell you done this time, pisspot?
The Templars have marked her for death.
So you brought her here?
The Brotherhood has resources, manpower.
Shut up!
Well, what have we here?
My name is...
For heaven's sake, take that blindfold off. Ridiculous.
My name is Elise de la Serre. My father was François de la Serre, Grand Master of the Templar Order. I've come to ask for your help.
Continue.
Mirabeau.
Must we rehash this debate again?
We must, and we will, Master Kemar. If you cannot see the advantage in being owed a favor by François de la Serre's daughter, I despair for our future. Continue, Mademoiselle de la Serre.
Oh, here we go.
You are not men with whom I would normally parley, monsieur. But my father is dead, as are my allies within the Order. If I must turn to the assassins for my revenge, so be it.
Parley my arse! It's a trick!
<laughs> O mój Boże.
To make us lower our guard. I say we kill her, send her head back as a warning.
Bellec!
Enough! Plainly, this discussion is better conducted in private. If you will excuse us, Mademoiselle de la Serre.
Certainly.
Arno, perhaps you should accompany her. I am sure you two have much to talk about.
Okej, to sobie pogadamy. Albo porobimy jakieś ciekawe rzeczy. Wiesz, do góry mam pokój i mam tam łóżko. I listy od ciebie. Nie, nie mam listów od ciebie wcale. Nie mam. Nie mam. Nie. Spokojnie, nie, nie składuję ich w, w pudełku, które całuję co nocy. Nie. Okej, musimy podążać. Gdzie musimy...
That went about as well as I expected.
Give it time.
Gdzie musimy...
Mirabeau will talk them around.
Jej, super.
Do you really think you'll find him? After all this time?
His luck can't last forever. François Germain believed Lafrenière was...
François Germain?
Yes?
Where is he?
His shop's on Rue Saint-Antoine. Why? What the... Elise?
Gdzie?
Tak się zabija po drodze wykonywania misji. By the way. Tak was tylko informuję. E, musimy za nią podążyć, jak rozumiem. Do warsztatu tego złotnika.
Slow down!
Mam nadzieję, że go nie zabiję, bo wolałbym, żeby go nie zabijała. Bo to by było, wydaje mi się, głupie. Tylko dlatego, że wyprodukował broń, która zabiła jej ojca. Broń, no to jest szpila, w sumie to jest bardziej taki element ozdobny, mogący służyć jako broń, jeśli nasączy się na nią truciznę i tyle. Tak mi się wydaje. Dobra, w każdym razie a, musimy podążać za naszą duperą. Um, ja, jak widzicie, mam halabardę zagłady na plerach. Zaraz to zmienię na naszą kochaną broń. Nie wiem, czy mogę ich szybko zabić, żeby dalej móc... Aha, ona na mnie czeka, świetnie. Eee... Dobra, tu jest filmik, tak? To ja się zamykam.
What was that about?
Honor. François Germain was my father's lieutenant.
What?
He was cast out of the order when I was a girl. Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure. But he should be dead. He died years ago.
Wow, czyli...
Did anyone tell him that?
I would very much like to ask him a few questions.
So would I.
To nie jest ten... To, to nie jest ten złotnik? To kto to jest? Wow, wow, wow. E, czekajcie, ja tu tutaj szybko zmienię, dostosuj. Um, bo po prostu robię do... Robię rzeczy do tych nowicjusza. Żeby tam punkty zdobywać i tak dalej, i tak dalej. Tadam. Zasięg jest mało ważny. Jeśli ma się obrażenia na maksa, no sorry. Musicie to przyznać. Zbadaj warsztat. No to...
Empty.
Jak mówiłem. E,
Upstairs. That's where his workshop was.
Let's go.
nie mogę z tej strony, nie? To jest z drugiej, no.
It might not even be the same Germain.
Tall, grey hair, eyes two different colors.
E, dobra, to jest ten sam.
All right, perhaps it is the same Germain.
Mhm. I co? Coś tu nam się powinno pokazać? Nie powinno cokolwiek?
Looks like no one's home.
Czy to... Wow, wow, wow. Tu jest pewnie jakieś tajne przejście.
Don't tell me. It's a trap.
It's a trap.
You're no patriot. Well...
Wybacz. Nie ogłuszam wrogów. Chyba że to jest... To takie coś. Nie no, to jest atak oszałamiający. To nie sądzę, żeby było ogłuszenie. W każdym razie niespecjalnie wiem, jak się wy wykonuje ogłuszenia.
Well, that was bracing.
Just like that time in Marseille.
Bit more blood this time around.
Wow. Okej, okay, widzę ciekawie, ciekawe wspomnienia.
There's nothing here.
He must have known his bluff wouldn't hold up.
So we've lost him again.
Maybe not. Let's keep looking.
O, coś zauważyłeś.
Locked. Maybe we could
Użyć siły.
do that. Well, now I know why this wasn't on the official tour.
Arno.
<laughs>
Look. It's him. The bastard killed my father.
We have to tell Mirabeau as soon as...
Wow, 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 ktoś do nas strzela?
I'll take care of this. Meet me at Mirabeau's estate.
Wow, co się dzieje? Aha. Okej.
Stay down! Do you see them?
The windows, across the street. Watch out!
Czy ja nie trafiłam w głowy, czy co? Po prostu się wychyl. Okej. Chyba jednak trafiam w głowy. Tu nie trafiłem. Mimo wszystko mogę to jeszcze wykonać, jeśli tylko trafię ostatniego. Który jest gdzie? On jest chyba tam. Albo nie? Nie no, to jest tamten. Chodź po prostu głowę wychyl.
Ja... Tu. Dobra. Walić to. Ciekawe, czy mi zaliczyło tamto. W każdym razie teraz... Aha, misja się skończyła.
Initiate, this is Bishop. Do you copy? Good bloody work out there.
Pewnie, że cię słyszę.
You found him. Francois Thomas Germain.
Wielki mistrz...
Grandmaster of the Templars and a sage to boot. By our reckoning, that's the second sage to rise to the Templars' highest rank. A troubling trend. Until we know more about this Germain, stick with Arnaud.
Haha.
He might have outlived this Grandmaster, and that could lead us to his body. Bishop out.
Okej, świetnie. W takim razie... E... My kontynuujemy, bo brakuje mi jeszcze jednego punktu, żeby móc rozwinąć umiejętność, którą chcę. E... Więc musimy się udać gdzieś tutaj, tak? To jest niedaleko naszej e, posiadłości, ale w sumie chyba z punktu widokowego będzie szybciej e, się tam dostać. A poza tym jest tam sklep, gdzie ja uzupełnię zapasy i zobaczymy się już przy mi- misji. Okej. Okay. Zapasy uzupełnione. Idziemy gadać z Mirabel. Mirabel? Nie wiem, jak to się czyta, ale... E...
Elise? Monsieur Mirabeau?
Mirabeau, o. Dobra, w taki sposób. Pewnie on jest jakimś takim templariuszem, albo asasynem, albo czymś jeszcze.
Elise?
Wow!
Elise? What is this?
I found him like this. I didn't.
Of course not. But I have to report this to the council immediately. They'll know what to do.
No! They don't trust me as it is. I'll be the suspect, first and last.
Wow! Matko Boska.
You're right. Of course, you're right.
What are we going to do?
We find out what happened.
Świetnie, czyli akcja z tropieniem. Tutaj mamy... E... Wow, jego ciało zniknęło. Jego ciało zniknęło!
A handkerchief.
Nie!
A lady's handkerchief.
So, we can count half the noble women of Paris as suspects, then?
Uuu.
Maybe one of the staff will recognize it.
Świetnie. O, znowu leży na łóżku. Wow! Aha, no fajnie. Czyli...
Tak tego nie widzimy, natomiast w ten sposób już świetnie. Ciało znika, jak włączamy tryb orła, nie wiem dlaczego, ale dobra. O, tą samą bronią. Może to był Germain.
What is that?
It's the weapon that killed your father.
That's a Templar badge of office.
What's it doing here?
Painting a picture.
Świetnie. Lecimy dalej. Musimy pomówić z Elise.
You saw no one else when you arrived.
Just the butler. He let me in, but he never came upstairs.
But he was here before you. Did you see any other servants?
No, no one else.
Jak widzicie, e, jak widzicie, tam zdobyłem... Wow, wow, tu mogę zbadać drzwi, tak? Świetnie.
Doesn't look like it was forced.
So the killer was expected.
A guest, perhaps? Or a servant?
Dobrze. Jeszcze mam z nią pogadać?
You saw no one else when you arrived.
Nie.
Just the butler. He let me in, but he never came upstairs.
Dobra, to lecimy na dół.
But he was here before you. Did you see any other servants?
Pogadać z kamerdynerem.
No one else.
Podejrzewam, że mamy z kamerdynerem. Ty jesteś kamerdynerem? Czy nie? Bo mam z tobą pogadać, wiesz.
Yes, sir.
Have you been here all day?
No, sir. I arrived at four to see to this week's delivery of wine.
Aha.
Anyone else arrived since then?
Only the young lady with the red hair, sir. She went straight away to the master's study.
And you haven't been upstairs?
The weekly wine delivery is quite extensive, sir.
I see. Thank you for your time.
Dobrze. W takim razie, czy mamy do zbadania coś jeszcze? Okej, zapytajmy go o chusteczkę.
Sir?
Do you recognize this handkerchief?
Hmm. Oh, yes, sir. It belongs to Emily.
Emil.
Emily.
Emily, sorry.
The maid. I'm given to understand she saved up her wages for a month to purchase it. It made her feel like a lady, she told me.
And where is Emily now?
At the market, sir.
Thank you.
Of course, sir.
Świetnie. Czyli czy my możemy zbadać tu coś jeszcze? Drzwi i książkę zbadajmy. Bo skoro wiemy, że to Emi- Emily prawdopodobnie...
Looks like he was expecting a visitor.
Who?
A...
Master Kemar.
Wow. To może ma- master go zabił. Coś jeszcze i szafę musimy jeszcze zbadać, tak? Pewnie jakieś zwłoki albo... Uuu, wino! O, dobrze! Popili sobie. Czuć.
Poison.
Ach.
Let me see that.
A więc tak go zabili.
Aconite. Hard to detect unless you know what you're looking for.
Popular with Templars, is it?
With anyone who wants to get away with murder. But yes.
Okej. E, miejsce zbrodni... A, zabezpieczone czy cokolwiek tam. Sprawdzone. Teraz musimy iść pogadać z mistrzem Quemarem. Przynajmniej wydaje mi się, że tak to się czyta. No ja tam nie, nie mam francuskiego w szkole, więc nie mam pojęcia. W każdym razie tutaj widzę jest nasza siedziba. Tak? Tak. Po prostu inne wejście, a Quemar będzie na dole. Pewnie ja teraz to bardzo źle wymawiam i wszyscy się śmiejecie, ale trudno. W każdym razie wchodzimy tutaj i podejrzewam, że scenka odpali się od razu. Może dzisiaj skończymy tą sekwencję, a może nie. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało, czy nie. Siema. Ja tutaj muszę wejść do góry. W sumie templariusze mają takie same te, tylko że mają chyba odwrotnie kolory i ten swój krzyż. Oczywiście, nie? O, mam wojownika w ogóle, nie zauważyłem. Muszę z tobą pogadać, chłopie.
Monsieur Dorian, what can I do for you?
Mirabeau is dead.
Dead?
Murdered.
I knew this truce would come to a bad end. I'll have to summon the rest of the council to deal with this.
Elise had nothing to do with it. I'll stake my life on that fact. Please, give me a little more time. I'll find the killer.
Very well. You have until tomorrow morning. No later.
Tak jest!
Mirabeau was poisoned with aconite.
Poison? Do I need to point out that that particular strain is a favorite of the Templars?
You do not. Where might one acquire aconite in such strong concentrations?
Any doctor could prescribe it in diluted form. I myself take a tincture of aconite for my heart. It's strictly regulated, of course, but I do know of an apothecary in Le Marais who's willing to overlook such petty legal matters.
Thank you.
Dobrze, czyli pewnie podał nam info, gdzie Jest ten gościu. Świetnie. Teraz musimy polecieć do kolejnej lokacji. Mianowicie gdzieś tutaj obok. Świetnie. A zobaczymy się na miejscu? Okej, jak widzicie, zbliżamy się teraz do tego aptekarza i cutscenka.
Bonsoir. I wonder if you might answer.
Shit! Not again!
Well played.
Wait. Damn you, come back here!
Okej, czyli pościg.
Slow down! Wait!
Nope. Nie mogę dać ci spokoju, niestety. Ach. Czyli mamy korzystać z różnych takich wyciągów, nie wyciągów, omijać wszystkie rzeczy. Świetnie. Um, w takim razie
I just have a few questions.
gonimy. No już, staram się. Chwila. No nie, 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 nie. Shit. Jak mi ucieknie, to się zabije.
Slow down! Wait!
Wracaj. Pewnie mam skorzystać z tego właśnie wyciągu, żeby polecieć na górę i potem dogonić go w ten sposób, że on będzie przechodził.
I just have a few questions.
No, puść się!
You animal!
O! Ludzie, to nie jest takie skomplikowane. Okej, dobra. Walić, że nie pominąłem tych obiektów. Trudno. Ważna jest misja, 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 dalej.
Ah, please! I never told anyone. I did just as you said.
What are you talking about?
You, you're with the other one, aren't you? The hooded man.
Tell me about this other one. Who is he?
I don't know. I never saw his face. Ah! He threatened to kill me if I didn't give him the poison. I didn't ask questions.
Tak jak myślałem, mistrzu pewnie jest zabójcą.
Only a small quantity in stock. He took that straight away, but he told me where to drop off the second dose.
Second dose.
Here. That's all I know. I swear it.
Dobra, mamy...
Go on then. Think of this as a wonderful story to frighten your grandchildren with.
Well?
Dobra.
You were right. He gave our mysterious killer the poison. And he said the killer wore a hood like mine.
Well, there are shades of grey in every good story.
If we've been betrayed from within...
That would explain why the killer tried to frame me.
Here, this is where the apothecary delivered his wares.
What are we waiting for?
Lecimy! Świetnie! O! Okej, okay, mamy równo cztery te. Równo cztery... Um, e, punkty. Dlatego ja je teraz sobie wydam. A natomiast... E, co ja tu chciałem kupić? Mistrz broni jednoręcznej? Może tak. E, w każdym razie... E, e, teraz polecimy właśnie do, do tej misji tutaj obok. Czy ja tu mam coś, co mogę chcieć? Nie sądzę. Chociaż podwójne zabójstwo z powietrza też wydaje się fajne, to jednak a, walka wręcz i mistrz broni ciężkiej nie, a to. Osiągnij mistrzostwo, co pozwolić? Aha, no spoczko. Dokładnie to chciałem kupić. Eee... I w sumie nie. W sumie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ten odcinek będzie taki krótszy, natomiast ja sobie teraz szybciutko przete- przetestuję, jak to działa. W każdym razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie już jutro na kanale. Pa, pa!